Siemaneczko, jestem Nadinwins i zapraszam do kolejnego poradnika, kolejnego buildu S-tierowego z aktualnego sezonu PD2, czyli Project Diablo 2. Sezon 10. A jeżeli w ogóle nie wiesz, co to jest Project Diablo 2, dlaczego, no myślę, że powinieneś się zainteresować, zapraszam na YouTube, tutaj w opisie do tego filmu będzie mój poradnik dla początkujących, który też mówi, co to w ogóle jest, jakieś takie pierwsze lepsze zmiany i to bardzo ważne. Generalnie ten mod zmienia całkowicie grę, jest to mod do starego Diablo 2. No i też zapraszam do subskrypcji, koniecznie z dzwoneczkiem, jeżeli się spodoba, bo na przestrzeni miesiąca spodziewaj się mnóstwo filmów z tego moda i mnóstwo buildów. Tak samo wbijaj na live na Twitch TV Nadinwins. Słuchajcie, dzisiaj omówimy sobie Blade Fury, Blade Dance Venom Asasynkę. Jest to aktualnie jedna z najpotężniejszych postaci i zdecydowanie najpotężniejszy możliwy build dla Asasynki, dla zabójczyni w tym sezonie. Jest to wedle rozpiski aktualnej tier listy, do której też dostaniesz linka S tier, więc i zaraz zobaczysz dlaczego. Przejdziemy do statystyk na sam początek. Siła pod najcięższy przedmiot, zręczność pod najbardziej wymagający zręczności przedmiot i cała reszta w vitality. Chcę mieć jak najwięcej żywotności, jak najwięcej vitality i życia, ile tylko się da. Umiejętności. Nasza główna dusza tego buildu będzie opierała się na Venomie, więc maksujemy Venom, czyli truciznę. Dodatkowo maksujemy Cobra Strike, ponieważ Cobra Strike jest to synergia dla Venoma. Bardzo, bardzo istotna. Następnie wymaksujemy sobie Claw and Dagger Mastery. To pozwala nam łatwiej trafiać, zwiększa nam damage i daje nam jeszcze dodatkową szansę na uderzenie krytyczne, co jest bardzo istotne. No i pozostałe punkty, i też celujemy w maksa, to będzie Blade Shield. Blade Shield jest niesamowity w tym buildzie, ponieważ Blade Shield prokuje nam na przykład Amplify Damage, zwiększenie obrażeń, czyli klątwa, która po prostu sprawia, że no, uderzamy od wszystkiego niemalże dwa razy mocniej. Przechodzimy do przedmiotów. Jest to w ogóle niesamowita postać, ponieważ to, co zobaczycie, jest to dosyć mocny endgame. Jest tutaj dużo rzeczy jeszcze do poprawy oczywiście, ale na pewno nie jest to już budżetowa sinka, jednak ona ma bardzo duży potencjał budżetowy. Tak naprawdę, jeżeli chcesz na solo self-foundzie albo jeżeli zacząłeś dopiero sezon, zacząć tą sinką grać, to możesz, jedyny warunek, jaki musisz spełnić, to runa OM. Wydropić albo przetradować runę OM, ponieważ cała zabawa zaczyna się od stworzenia słowa runicznego Chaos. Jest to fal, om, um i najlepiej to zrobić w jakichś szponach eterycznych, ponieważ no, to słowo runiczne daje nam Indestructible Mode, czyli niezniszczalność, więc trzeba wykorzystać ten dodatkowy bonus do obrażeń właśnie z tego. Dlatego tutaj ja postanowiłem zrobić to w Warfistach, jest to moim zdaniem jedna z najlepszych baz do tego.
I dlatego, że ma bardzo, ale to bardzo wysoki damage. A nasza postać będzie się opierała na obrażeniach fizycznych przede wszystkim. I wszystkie zwiększenia do obrażeń, procentówka Enhance Damage, czyli zwiększenie obrażeń, będzie bazowała na naszych bazowych obrażeniach ze szpon. Czyli czym mocniejsze szpony, czym większy damage ze szponów bazowy, tym większy mnożnik. Więc to jest jakby całkowita podstawa. I tak naprawdę, jeżeli gracie budżetowo i solo self-found nawet na singlu i macie te szpony, to od tego już zaczynacie, ponieważ te szpony dają wam skill, który nie istnieje naturalnie w drzewku umiejętności postaci. Jest to skill Blade Dance. Jest to odpowiednik Whirlwinda barbarzyńcy. Wygląda niemalże tak samo. Przypomina to troszeczkę Demon Hunterkę z Diablo 3 pod Strafe. Więc jeżeli lubiliście grać tą postacią, no to w tej się zakochacie. Przechodzimy do całej reszty ekwipunku, w co celujemy. Drugie szpony, w które chcemy zainwestować, to są jakiekolwiek szpony z ogromną ilością obrażeń. W tym momencie noszę Stalker Skull. Możemy też robić crafty. Warte polecenia, godne polecenia crafty to są crafty Blood i tutaj macie recepturę, Ort, Perfect Rubin, Claynot i jakieś magiczne albo rare szpony. Mogą być też eteryczne. Jeżeli na przykład uda wam się trafić eteryczne szpony z Repair modem, czyli z autonaprawianiem się, no to jesteście po prostu ozłoceni, no nie? Macie też możliwość, jeżeli wykraftujecie niesamowite szpony z potężną ilością obrażeń ED, no to macie też możliwość za pomocą bardzo, bardzo rzadkiej potki i drogiej potki, ona kosztuje na tradzie no 5, 6, 7, 8 HR-ów, w zależności od zaawansowania sezonu, możecie zmienić przedmiot normalny w eteryczny. Jeżeli na przykład wykraftujecie normalny item i będzie miał niesamowite ED, doda wam się do tego przedmiotu jeszcze Repair Mod, to możecie uratować ten przedmiot i go ulepszyć właśnie tą potką. Dodatkowo jeszcze drugim craftem jest to craft Hit Power, który obniża obronę celu i jest to coś, co bym bardziej proponował. Jeżeli chodzi o Bloodcraft, jeden i drugi craft daje wam Enhance Damage, więc obrażenia, ale Bloodcraft daje wam wyssanie życia, więc jeżeli macie problemy z przeżywalnością albo chcecie podbić ten stat, no to Bloodcraft. Jeżeli chcecie pójść w maksymalizację obrażeń, no to Hit Power Craft. I <clears throat> tutaj macie przykłady craftów. Ostatecznie może być to nawet Shadow Killer, eteryczne ostrza, które mają też dużo obrażeń, może być to właśnie Stalker Skull, ten, który ja tu noszę, skoruptowany i tak dalej, i tak dalej, ale pokażę wam przykład Czegoś, do czego można dążyć jako drugie szpony, endgame'owo. Popatrzcie na to eteryczne Scissor Suwaje. Jeżeli chodzi o bazę craftów, no to Scissor Suwaje są rozsądnym wyborem i Warfisty. Bardzo duży, ogromny damage. I na przykład te endgame'owe już Scissor Suwaje mają aż 425 ED, mają chory upgrade do damage'a, mają mana stolen per hit jeszcze i dodatkowo możecie wyrolować na tych szponach dodatkowe, no, wasze ważne jakieś atrybuty, na przykład Burst of Speed i tak dalej, i tak dalej. Także to jest coś, do czego możemy dążyć. No i reszta gearu, no to będzie opierała się na zwiększeniu obrażeń fizycznych, więc Fortitude, bardzo duże tutaj zwiększenie obrażeń ED od 250 do 300, mamy też odporności do 30, mamy fajny bonus życia, Physical Damage Reduced o 7 przez to, że mamy Soul w środku, no i chcemy to zrobić oczywiście w zbroi, która ma dużo obrony. Obrona jest zawsze sympatyczna. Następnie hełm, bardzo ważny hełm Gilliam's Face, daje nam Crushing Blow i co warte zauważenia, Crushing Blow działa z Blade Dance'em. Jeżeli Blade Dance'ujemy i jakby przecinamy się przez wrogów, to również ich karcimy Crushing Blowem. Więc jeżeli macie Crushing Blow, nawet widać to teraz w tym momencie na ekranie, że działa. Jeżeli macie Crushing Blow, no to chcemy to jak najbardziej forsować. Wymarzonym Gilliam's Face'em w tym przypadku no to jest trzysocketowy Gilliam's Face z umami, ponieważ możecie zauważyć, że ta postać ma duże problemy z odpornościami. Także możemy się poratować właśnie umami w Gilliam's Face, trzysocketowym, All Res talizmanami. No warto mieć ten Fire i Lightning Res jak najwyżej się da. Dodatkowo kolejny bardzo ważny element naszego buildu Atma Scarab, dlatego że daje nam szansę na proka Amplify Damage, a proc Amplify Damage przychodzi bardzo łatwo z Blade Shielda. W tym momencie mam 26 poziom Blade Shielda i zadaje on obrażenia w co 0,4 sekundy. I to co 0,4 sekundy to jest szansa na proc Atmy. Tak, ten Blade Shield triggeruje Atmę, dodatkowo nasz Blade Dance triggeruje Atmę, więc łatwo sobie można wyobrazić, że cały czas mamy Amplify Damage, czyli klątwę zwiększenia obrażeń od nekromanty na przeciwnikach, co pozwala nam ich totalnie niszczyć. Jeżeli chodzi o ofensywne buty, Gore Ridery, czyli znowu druzgocące uderzenie, Deadly Strike, czyli kolejna szansa na crita, Open Wounds akurat nas nie interesują, to nie jest postać pod Open Woundsy. Jeżeli chcecie alternatywę z Magic Findem, War Travelery, krótka, prosta piłka. Nasze bisowe rękawice to są Soul Drainery, ponieważ penetrują wroga <laughs> fizycznie i mają Dual Leecha, czyli wysysanie many, życia. Dodatkowo Monster Defense per hit zostaje zniwelowany.
Samo złoto. Zastępczą budżetową opcją mogło być Lay of Hands, który daje dużo obrażeń do demonów, przyjemny Fire Res. Pas to Verdungo. Tutaj akurat niesamowity corrupt na 19% Physical Damage Reduce procentówka, więc bardzo dobrze siadło. Procentowe obniżenie obrażeń fizycznych jest, no, daje nam bardzo dużo, bardzo dużo obrony. Jest to defensywny pas głównie, potężny boost do Vita, FHR. Następnie pierścienie, no to jakieś źródło Cannot Be Frozen musi być. Jesteśmy fizycznym buildem, więc nie możemy sobie pozwolić na zamrożenie. U mnie to jest Ravenfrost. Drugi ring, no to wymarzonym ringiem byłby ring, który daje nam zręczność właśnie. Zręczność też nam zwiększa nasze obrażenia po prostu, więc to jest zawsze spoko. Max damage może być all res oczywiście, albo przynajmniej te kluczowe odporności Fire Light, Magic Find i Attack Rating też jest bardzo, bardzo ok, ponieważ on mega wzrasta. Mamy dużą procentówkę z umiejętności do Attack Rating, z pasywy, z Burst of Speed, to jest niesamowite, znaczy z Burst of Speed nie, to jest Attack Speed, ale z pasywnych Claw and Dagger Mastery na przykład. No i jeżeli chodzi o Switcha, bo to jest bardzo ciekawe i to jest coś, co można, może nie łatwo, może nie szybko zdobyć, ale łatwo. Próbujemy sobie zdobyć szpony na buffowanie, na prebuff tak zwany. Szpony wymarzone to jest plus 3 do Venom i plus 3 do Blade Shield. I na tych szponach właśnie będziemy się buffować. Nasze buffy to jest Venom i to jest Blade Shield. Jeżeli wrzucę Venom i Blade Shield, zmieniam na ofensywny gear i tym już siejemy majchem. Więc to jest bardzo ok. Tutaj sobie wrzucam Burst of Speed, ponieważ też szpony dają mi plus 2 do Assassin, więc wolę Burst of Speed rzucać już na moim ofensywnym gearze. Przejdźmy sobie do talizmanów szybko. Talizmany wymarzone to są skillery do Shadow Disciplines i tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli potrzebujecie oczywiście odporności, no to supportujecie się odpornościami. Ważne, żebyście mieli wysokie odporności, bo nie ma sensu przypadkowo dostawać one-shota z jakiegoś niefortunnego komba z Conviction Aurą. Więc Shadow Disciplines, dlaczego? Dlatego, że jeden skiller w Shadow Disciplines wpływa na cztery nasze ważne umiejętności, a mianowicie Venom, czyli nasza główna umiejętność, Burst of Speed, więc szybsze chodzenie i AIS, no ale akurat jeżeli chodzi o Attack Speed, to nie potrzebujemy tego aż tak dużo, zaraz zobaczycie dlaczego. Claw and Dagger Mastery, szalenie ważne, i Weapon Block, ponieważ jeden punkcik dajemy na pewno, przynajmniej jeden punkcik Weapon Block, całą resztę generalnie jak zainwestujemy w wszystkie ofensywne umiejętności, to całą resztę proponuję zainwestować w Weapon Block. Jest to po prostu zwiększona przeżywalność. I mimo wszystko, nawet jak to jest 1% na 23 już levelu, 24, to w nic innego moim zdaniem nie warto inwestować. Możecie jeszcze, jeżeli nie macie dodatku Dragonflighta, możecie jeszcze Dragonflight sobie dodać, aczkolwiek grając na riftach tą postacią raczej nie będziecie używać Dragonflighta. Raczej będziecie szli jak totalne, totalne przecinaki. Powiedziałem przed chwilą, że attack speedem nie powinniście się przejmować. Dlaczego? Dlatego, że jak zobaczycie progi IAS Frames, to jest bardzo ważne, no to wyjdzie Wam, że nie potrzebujecie ich tak naprawdę w ogóle. Więc maksa osiągacie niemalże instantowo i to ta statystyka dla nas całkowicie odpada. Jeżeli chodzi o najemnika teraz, moi drodzy, pokażę Wam budżetową wersję, czyli moją, i powiem Wam też, do czego dążyć. Budżetowa wersja, polecam najemnika z aurą mocy z piątego aktu. Jest to kawał skurwiela, ale on nie jest nam aż tak bardzo potrzebny w tej wersji. Moc jest jak najbardziej przydatna, bo zwiększa nasze bazowe obrażenia. Mamy moc, no to naprawdę bijemy jeszcze trochę mocniej. Jasne, paręset ED wjeżdża i jest to miłe, aczkolwiek ten najemnik nie nadąża bardzo często. Naszym wymarzonym najemnikiem, jakbyście chcieli całkowicie zminmaksować tą postać, to będzie to najemnik z drugiego aktu z aurą albo Blessed Aim, czyli skuteczności ataku, albo jeżeli potrzebujecie więcej defa, co bardzo wpłynie mocno na waszą obronę, z aurą Defiance, czyli ze śmiałością, więc będziecie jeszcze rzadziej trafiani. I ten najemnik powinien nosić w endgame'owej wersji Pride'a, czyli jest to słowo runiczne z runą Chan, która daje aurę koncentracji, czyli potężnie zwiększony damage. No i jako klata, no to będzie najlepszy wybór moc Templariusza, która daje nam moc, aurę mocy. Więc dodatkowy boost z dwóch aur podnoszących obrażenia to jest absolutny cyrk. No i teraz zabieramy się za prezentację. Pokażę Wam też sekwencję prebuffowania się. Jeszcze bardzo, bardzo ważny element. Prebuffowanie się, no to jest tak, jak wspomniałem, schodzimy na switch, zakładamy nasze dwie bronie, które mają bonusy do Venoma i najlepiej do Blade Shield. I cyk, Venom, Blade Shield. Następnie switchuję sobie na mój główny atakujący zestaw. Odpalam Burst of Speed i teraz stakujemy Tiger Strike. Bardzo, ale to bardzo ważna rzecz i kluczowa do tego buildu. Tiger Strike, moi drodzy, jak zobaczycie, co robi na Charge 3 na trzecim ładunku, to oszalejecie. Tiger Strike na trzecim ładunku zwiększa melee splash radius o 40%. Czyli jest to ten obszar tej niewidzialnej nowy, która zadaje obrażenia fizyczne. Jest to ten splash. Normalny splash to jest mniej więcej tyle.
Coś takiego. Plus 40% sprawia, że niemalże cały ekran otrzymuje obrażenia w momencie, kiedy atakujemy jednego potwora. I to jest główny trik tego buildu i to jest coś, co sprawia, że ten build jest S-tierem. Więc zaczynam walkę tutaj od 3 stacków Tiger Strike'a. Widzicie? Tutaj macie te staki i to jest 300 sekund. I tak naprawdę jestem ready to go. Już mogę zacząć jechać. Także pamiętajcie, żeby będąc na rifcie odświeżać właśnie ten buff. No i co? Wchodzimy sobie na jakiegoś rifta i jedziemy. Tak naprawdę jedyne, czym musimy się przejmować, to idziemy do przodu, tniemy wszystko i wszystko po prostu pada. Dodatkowo jest zamrażane przez nasze Frozen Orby z Chaosa. Jeżeli na przykład macie jakiegoś single target bossa albo elitę, która jest cięższa do ubicia, to możecie starać się robić takie małe kółeczka, tylko wtedy zważajcie na to, że jeżeli w momencie, kiedy przestajecie się kręcić, przestajecie zadawać obrażenia i przestajecie wysysać życie. Przestajecie wysysać życie, to możecie być bardzo łatwo zdjęci, jeżeli się znajdziecie w środku opresji, w środku paczki, zwłaszcza z jakimiś aurami. Więc generalnie oprócz tego build jest bardzo, ale to bardzo przyjemny i po prostu możecie czyścić mapki mniej więcej w ten sposób. I tak jak powiedziałem, jest możliwość grania tym buildem już bardzo, ale to bardzo wcześnie i tak naprawdę zabawa zaczyna się od złożenia Chaosa. Także dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym buildzie, a jakie buildy, koniecznie dawajcie znać, jakie buildy chcielibyście jeszcze zobaczyć, ile więcej, jakie was interesują i możecie być pewni, że mnóstwo przed nami. Listopad będzie naprawdę obfity w content z Project Diablo 2, zwłaszcza że widzę, że coraz więcej osób jest zainteresowanych, więc nic, tylko czyhajcie, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć niczego i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do następnego i wpadajcie na live'y na Twitch TV Nadinwins codziennie od 17. Trzymajcie się, do następnego. Boom!